Witam serdecznie. Jesteśmy w murach Zespołu Szkół numer jeden imienia Marszałka Józefa Klemensa Piłsudskiego. Zwracam się przede wszystkim w dniu dzisiejszym do naszej kochanej młodzieży klas kończących szkołę, klas maturalnych. To nietypowa forma komunikacji. Cieszyliśmy się im bliżej, wiedzieliśmy, że kalendarz już przypomina o zakończeniu nauki, że spotkamy się w sposób uroczysty, tak jak odbywa się to co roku w obecności rodziców, w obecności grona pedagogicznego, pracowników niepedagogicznych, w obecności przedstawicieli organu prowadzącego, pana starosty, pana naczelnika oświaty, by w sposób uroczysty podziękować za te wszystkie dni spędzone w szkole, dni, które kształtowały was, droga młodzieży. Serdecznie wam gratuluję, bo ten dzień nietypowy, ale już jest zwieńczeniem waszego pobytu w naszych murach. Pewien etap życia się kończy. W tym roku inaczej. Z wiadomych przyczyn jest sytuacja odmienna. Myślę, że to też będzie powód do tego, żeby długo o tych chwilach pamiętać. My dzisiaj w imieniu Rady Pedagogicznej chcemy życzyć Wam, by kolejne dni przynosiły Wam spełnienie marzeń, by rzeczywistość, którą będziecie kreowały, była tą rzeczywistością, która będzie dawała powody do dumy, do zadowolenia, do pełnego spełnienia. Spełnienia marzeń i do zobaczenia, myślę, też wkrótce w okolicznościach nieco przyjemniejszych, tak by można było uścisnąć Wam dłonie, pogratulować i wspólnie cieszyć się jeszcze raz z obecności. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Witam Was bardzo serdecznie. Bardzo żałuję, że zakończenie roku szkolnego klas maturalnych nie może odbyć się w tradycyjnej formie. Chciałabym więc Wam w taki sposób serdecznie pogratulować ukończenia szkoły, szczególnie tym, którzy kończą ją z wyróżnieniem i wysokimi wynikami. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy przez cztery lata swoją postawą i aktywnością dbali o dobre imię szkoły. Dziękuję sportowcom, członkom samorządu uczniowskiego, wszystkim, którzy brali udział w różnych konkursach, akcjach wolontariackich, przygotowywali uroczystości szkolne. Zawsze mogłam na Was liczyć. Ta prezentacja przygotowana przeze mnie i Wasze panie wychowawczynie jest dowodem naszej wdzięczności i mam nadzieję, że będzie dla Was miłą pamiątką.
Z całego serca życzę Wam najgrubszego i największego anioła stróża w Waszym dorosłym życiu. A przesłanie to na pewno zrozumiecie po obejrzeniu tej prezentacji. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy mogli zobaczyć się osobiście i nie zabraknie podziękowań i uścisków dłoni. Serdecznie Was pozdrawiam.
Wszystkie potwory ze wszystkich szaf świata, wszystkie upiory z moich snów. Dziś serce pęka mi na pół. Serce pęka mi na pół. Wszystkie demony, co wciąż chcecie wracać, wszystkie złe zmory, które każecie się bać. Choć serce pęka mi na pół, choć serce pęka mi na pół, jestem gotowy na ostatni bój. Choć stoję bez broni, wy nie macie szans najmniejszych, bo przy mnie ciągle jest najgrubszy anioł stróż, największy anioł stróż. Wciąż jest obok mnie, ciągle obok, wciąż obok mnie, obok mnie, ciągle obok mnie. Wszystkie rozpacze ze wszystkich stron świata, wszystkie zwątpienia, że jestem coś wart. Dziś serce pęka mi na pół.
Choć serce pęka mi na pół, jestem gotowy na ostatni bój. Choć stoję bez broni, wy nie macie szans najmniejszych, bo przy mnie ciągle jest najgrubszy anioł stróż, największy anioł stróż wciąż jest obok mnie, ciągle obok, wciąż obok mnie, obok mnie, ciągle obok mnie. Znów przyjdę do ciebie w twoim ciasnym, dusznym niebie. Powiem, nie wiem, jak mam żyć. Powiesz, rozłóż skrzydła, leć, a ja zawsze będę tu. Obok, wciąż obok mnie, ciągle obok. Bądź obok mnie, obok mnie, ciągle obok. Wszystkie słabości zapraszam, wszystkie miłości przepraszam, wszystkie przykrości przebaczam. Spójrz, kim jestem dziś. Wygrałem największy bój, a ty zawsze przy mnie stój. Obok, stój obok mnie, zawsze obok. Proszę cię, stój, stój obok mnie, zawsze obok mnie. Proszę cię, stój obok mnie, zawsze obok. Stój obok mnie, obok mnie, zawsze obok.
Wszystkie potwory ze wszystkich szaf świata, wszystkie upiory z moich snów. Dziś serce pęka mi na pół. Serce pęka mi na pół. Wszystkie demony, co wciąż chcecie wracać, wszystkie złe zmory, które każecie się bać. Choć serce pęka mi na pół, choć serce pęka mi na pół, jestem gotowy na ostatni bój.
Za dużo roboty, a kołaczy brak. Aha.
Za nisko ten sufit, żeby długi mógł stać. A. Zbyt kręta ta droga, by lekko ją przejść. Uuu. Zasuto na stole,
żeby dało się zjeść.
E! Za duże to ego, by dogadać się. Uuu.
Za mała ta chata, by kobietę mieć. Aha.
Za jasny ten księżyc, by dało się spać.
No tak.
Za krótki ten łańcuch, by dać nogi za pas.
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół.
Za krótkie te nogi, by dogonić czas. Za krótkie te nogi, by dogonić czas. Za ciężka ta głowa, by pionowo stać.
Za ciężka ta głowa, by pionowo stać. Zbyt
Mało tu miejsca, żeby rozgościć się.
Za mało wszystkiego, co można by mieć. O!
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości wrót, mądrych ludzi wokół. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości wrót, mądrych ludzi wokół.
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości wrót, mądrych ludzi wokół.
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości wrót, mądrych ludzi wokół. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości wrót, mądrych ludzi wokół.
Za dużo roboty, a kołaczy brak. Aha.
Za nisko ten sufit, żeby długi mógł stać. A. Zbyt kręta ta droga, by lekko ją przejść. Uuu. Zasuto na stole, żeby dało się zjeść. Ej! Za duże to ego, by dogadać się. Uuu.
Za mała ta chata, by kobietę mieć. Aha.
Za jasny ten księżyc, by dało się spać.
No tak.
Za krótki ten łańcuch, by dać nogi za pas.
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, Szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół.
Za krótkie te nogi, by dogonić czas. Za krótkie te nogi, by dogonić czas. Za ciężka ta głowa, by pionowo stać. Za ciężka ta głowa, by pionowo stać.
Zbyt mało tu miejsca, żeby rozgościć się.
Za mało wszystkiego, co można by mieć. O!
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój. Szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój. Szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół.
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój. Szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół.
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój. Szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój. Szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół.
Za dużo roboty, a kołaczy brak. Aha.
Ej! Za nisko ten sufit, żeby długi mógł stać. Tak. Zbyt kręta ta droga, by lekko ją przejść. Za suto na stole, żeby dało się zjeść. Ej! Za duże to ego, by dogadać się.
Za mała ta chata, by kobietę mieć. Aha.
Za jasny Księżyc, by dało się spać. No tak. Uuu. Za krótki ten łańcuch, by dać nogi za pas. Uuu.
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół.
Za krótkie te nogi, by dogonić czas. Za krótkie te nogi, by dogonić czas. Za ciężka ta głowa, by pionowo stać. Za ciężka ta głowa, by